W zeszłym sezonie przegraliśmy tutaj spotkanie trzy jeden, było dużo, dużo rzeczy do poprawienia, ale na szczęście ten sezon jest inny, jesteśmy w innym składzie, jesteśmy z innym trenerem, więc wiemy, że będzie bardzo ciężko. Zawiercianie grają bardzo dobrą siatkówkę przed własną publicznością. Na pewno będzie jutro ogień, a my postaramy się po prostu przywieźć trzy punkty do Warszawy, a wiemy, że będzie to bardzo ciężkie. Bez sponsora tytularnego jeszcze do dziś, ale na szczęście i mam nadzieję, że w najbliższych dniach poznamy sponsora, który, który wesprze nas w tym sezonie. Na szczęście wygraliśmy wszystkie spotkania, jesteśmy na, na pozycji lidera, ale, ale nie zmienia to faktu, że jeszcze sporo meczów przed nami i ta liga dopiero się rozkręca. Ale taki bonus w postaci kilku punktów dodatkowych, jak na przykład zeszły mecz z Jastrzębskim Węglem, na pewno daje do, do, dodatkowy, dodatkową motywację.
No zawsze dużo się dzieje, także my też czekamy na dobry mecz, na dobre emocje i to na pewno będzie e, fajne starcie. No my gramy u siebie, mamy tą przewagę, w cudzysłowie przewagę oczywiście, e, własnej hali, ale wydaje się, że, że wszystko, co się będzie działo, to się wydarzy na boisku i zobaczymy, kto jest po prostu w lepszej dyspozycji. Na pewno będą grali dobrą siatkówkę. To, że mieli jakieś tam swoje problemy kadrowe, to nie znaczy, że, że nie potrafią grać w siatkówkę i przyjadą tutaj i się położą. Poprzednie mecze pokazały, że, że naprawdę grają na dobrym poziomie. Musimy się naprawdę mocno skoncentrować, żeby, żeby ten zespół pokonać. No i mówię, zobaczymy. My będziemy przygotowani na pewno też i będziemy się bili do ostatniej piłki. Czerpiemy tą, tą energię też właśnie z e, tutaj z kibiców, którzy, którzy jeżdżą z nami po, po całej Polsce tak naprawdę, bo nie tylko i tutaj, ale jak mają też wolne, to jeżdżą z nami, kibicują nam wszędzie, także e, gdzieś tam jak zawsze brakuje energii, no to oni nam e, zawsze ją dają gdzieś tam z tych trybun i no i to jest fajne, naprawdę wielki szacunek dla nich, że mają taką pasję, my mamy swoją pasję, gramy na boisku, oni poza i super, że to nas tak łączy.
Na pewno bardzo trudny przeciwnik, graliśmy już z nimi bezpośrednio tydzień przed ligą. Przegraliśmy trzy dwa, aczkolwiek tym, razie, tym razem będziemy grali na naszej sali, przy naszych kibicach i to jest zawsze dla nas duży handicap. Myślę, że jesteśmy w dobrej formie i wierzę, że nasza zagrywka zdoła przełamać ich naprawdę dobre i zbilansowane przyjęcie. Po tym meczu z Zaksą trzeba już zapomnieć. Była szansa na punkty w moim mniemaniu, naprawdę mogliśmy ten mecz wygrać. Nie było Łukasza Kaczmarka, więc, więc chyba najlepszego gracza w tym momencie tam, więc była duża szansa. U nas apetyty rosną, zaczęliśmy tą ligę dobrze. Mamy ten trzon drużyny zachowany tutaj, więc łatw, łatwiej nam się gra. Tego zgrania naprawdę za wiele nie potrzeba było na początku. Te wszystkie zagrania, które gdzieś tam zostały po zeszłym sezonie, dalej u nas funkcjonują.
To jest drużyna, która jest rewelacyjna przed swoją publicznością i tutaj ta publiczność to będzie ten siódmy zawodnik, właściwie ósmy. E, I tego się spodziewamy. To cieszy, że, że zebraliśmy komplet punktów, że straciliśmy dwa sety. E, I teraz będziemy walczyć tak naprawdę z tymi najmocniejszymi zespołami. Czeka nas dwa, czekają nas dwa tygodnie <laughs> bardzo ciężkich e, meczów. Zobaczymy, co z tego, co z tego wyniknie. Zażartuję sobie, że gwiazdką z nieba, no ale też troszeczkę wypracowałem sobie na, na, na przygotowaniach, że, że, że trener chociaż trochę mi zaufał, tak, że, że jednak od pierwszego meczu ligowego na mnie postawił i, i tak naprawdę chyba dwa razy mnie ściągnął. Wygrywamy! Cieszyć się tylko.